Hej, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie. Robimy platynę w grze Los Angeles Noire. Przed chwilą grę wyłączyłem, bo szukałem na Google poradników do ostatniego badgesa i się okazuje, że ostatni badges jest właśnie tutaj na tym komisariacie, gdzie zaczynamy misję Reefer Madness i tutaj mówiłem w ostatnim odcinku, że kowaną nie można ją otworzyć, ani tutaj drzwi nie można i otworzyć. I rzeczywiście ten ostatni badges, ostatnia odznaka dwudziesta policyjna jest za tymi drzwiami. Przynajmniej, przynajmniej była do ostatniej aktualizacji, a przy ostatniej aktualizacji zmienili jej, uwaga, położenie. Jeśli będziecie w tą grę grać, to musimy być na szczęście w tym budynku i na tym samym piętrze, jednak musimy pójść tutaj w lewo i w lewo. I tu brief, briefing room za tą panią. Ostatnia dwudziesta odznaka leży dokładnie tutaj.
Hey, Paul, let's get moving.
I mamy dwadzieścia na dwadzieścia. Zdobywamy przedostatnie trofeum do platyny, złote trofeum. I teraz teleportujemy się do, uff, do naszego biura. Zakładamy ciuchy i zdobywamy platynę. Także jeśli chcecie zdobyć sobie platynę w tą grę, w tej grze, to a ja już jestem troszkę zmęczony tą grą, szukaniem tych badgesów, <laughs> ale o, już mamy wszystkie siedem ciuchów. Tutaj mamy sześć kapeluszy i mój, czyli pierwszy, drugi. Jest złoto za wszystkie zdobyte ciuchy. I jest trofeum platynowe Los Angeles Noire. Trzeci ciuszek, czwarty ciuszek, piąty ciuszek, szósty ciuszek i ciuszek siódmy. No tylko muszę podejść. Także sto osiemdziesiąta szósta platyna przeze mnie zdobyta. Jeszcze cztery będzie sto dziewięćdziesiąt, a później jakieś tam dziesięć i będzie dwieście platyn zdobytych przeze mnie. <laughs> Dzięki za oglądanie, dzięki za łapki, subki. Ja pewnie za chwilę jeszcze jakieś poradniki nagram do tej gierki i rzucę na kanał. No i oczywiście jakąś tam recenzję. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich moich widzów serdecznie. Hej, hej. Żegnamy już Los Angeles Noire z mojego kanału. Hej, hej, pa.